Prouvé powstało z pasji do pięknych zapachów, a nasza nazwa oznaczająca udowodniony wiele o nas mówi. Odzwierciedla wartości i zasady, którymi kierujemy się na co dzień. Uczciwość, relacje oparte na zaufaniu, szczerość, otwartość i bezpieczeństwo. W zaledwie kilka lat staliśmy się cenioną, dynamicznie rozwijającą się firmą z kilkoma zagranicznymi oddziałami, skupiającymi tysiące partnerów i liderów z Polski i z zagranicy. Nasza marka jest obecna w kilkudziesięciu krajach w Europie oraz Azji, a sposób prowadzenia biznesu i wysoką jakość produktów potwierdzają liczne nagrody i wyróżnienia. Patrzymy na życie z innej perspektywy, oferując klientom praktyczne i proste rozwiązania. Wspieramy ich w dążeniu do lepszego życia, stwarzamy świetne warunki do rozwoju i osiągnięcia niezależności finansowej. Pomagamy zadbać o siebie i ułatwiamy codzienne obowiązki. Tworzymy produkty, które wnoszą nową jakość do ich życia i oferują im wyjątkowe doznania. To, co nas wyróżnia, to piękne zapachy komponowane z francuskich olejków z Grasse, stolicy światowego perfumiarstwa, a w naszej ofercie znajdziesz perfumy dla kobiet i dla mężczyzn oraz perfumy molekularne, które powstają we współpracy z najlepszymi francuskimi perfumiarzami. Pielęgnujące kosmetyki do makijażu, kosmetyki do ciała i do włosów bogate w aktywne składniki oraz perfumowane kosmetyki i środki czystości do wnętrz o unikalnych formułach i niepowtarzalnych zapachach. Opracowaliśmy kilka form współpracy tak, by każdy mógł wybrać tę najlepszą dla siebie. Możesz zarejestrować się u nas i kupować produkty na własne potrzeby ze zniżką. Możesz oczywiście polecać nasze produkty na przykład znajomym czy rodzinie i zbierać zamówienia na produkty, a różnica między ceną zakupu a ceną sprzedaży będzie Twoim zarobkiem. Możesz też oczywiście zachęcać innych do współpracy z nami, tworzyć własną strukturę i otrzymywać co miesiąc wynagrodzenie za jej efekty. Bez względu na to, którą opcję zdecydujesz się wybrać, zawsze możesz liczyć na nasze wsparcie. Jeśli chcesz lepiej nas poznać, zapraszam Cię do odwiedzenia naszej strony. Dołącz do tysięcy ambasadorów i partnerów Prouvé i rozwiń z nami skrzydła.